Hej, hej, witajcie! Pozdrowienia z Azeroth. Wiem, że jestem w kaplicy, ale obejdzie się bez kazania. Jako że Kościół Świętego Światła nie ma arcybiskupa od czasów kataklizmu, pozwoliłem sobie pożyczyć to miejsce, aby ogłosić coś bardzo ważnego. Uwaga, uwaga, fanfary! Pradawna Kronika wychodzi do ludzi, wychodzi do was. Już w najbliższy weekend na Zamku Książ w Wałbrzychu, na trzecim największym w Polsce, będziecie mieli okazję posłuchać mojego wykładu o historii Warcrafta. W sobotę przez półtorej godziny, w niedzielę godzinny replay. Razem z redakcją WoWCenter i HotCenter.pl będziemy dbać o waszą dobrą zabawę. A zaraz po mnie na scenę wyjdzie prawdziwa gwiazda. Ryszard Rysław Chojnowski, szef Albionu, osoba odpowiedzialna za polonizację gier Blizzarda. Może dowiemy się od niego, skąd się wzięła Jaina Dumnar i komu zawdzięczamy powrót do Jainy Proudmoore. A jak będzie okazja, może spytamy o WoWa po polsku. Czy jest jakakolwiek szansa? Oprócz tego na słuchaczy mojego wykładu będzie czekać malutki, skromny upominek. Mam nadzieję, że warto się zjawić. To co, macie już plany na weekend? Do zobaczenia na Zamku Książ.